Hej, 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 witam was bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Bafometias, a to jest The Fog. Ja pierdzielę, spojrzałem na niego. Ja jestem Bafometias, a to The Fog sezon trzeci. Eee, dzieje się, już na dzień dobry dzieje się i mam nadzieję, że się nie wystrzelamy z różnych jumpscarów i innych rzeczy. Widziałem chyba tutaj Herobrine'a, widziałem tutaj e, Whiteface'a, na którego spojrzałem, więc oczywiście e, oczywiście będziemy musieli się tu troszkę dozbroić e, w domku. Mm, pamiętam o tym, że mówiliście, żeby nie robić domków drewnianych. Mhm. Monsters nearby, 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 pewnie pod chałupką. Um, pamiętam o tym, natomiast słuchajcie, e, słuchajcie, teraz tymczasowo zrobimy sobie tak, a potem zrobimy jeszcze jedno pięterko bardziej takie, e, no myślę, że tutaj zrobimy prosty magazyn. Tak, tak, yy, tak sobie, dobra, to jest zombie. Tak sobie rozkminiłem, tutaj zrobimy sobie prosty magazyn, słuchajcie, a następne pięterko kamienne zrobimy już takie bardziej mieszkalne. Natomiast no teraz sami widzicie, że bez jakiejkolwiek podstawowej bazy jesteśmy, jesteśmy yy, ugotowani. Nie mam drewna. Mam nadzieję, że mam jeszcze jakiekolwiek drewno tu. Okej. Ja oczywiście już pomału skutecznie tutaj... Nie, no jasne, jasne, jasne. Te dźwięki uwielbiam, moje ulubione, naprawdę. Mhm. O, i już troszeczkę lepiej to wygląda. Będziemy mogli sobie tutaj troszeczkę podziałać. Ja przy okazji spróbuję chociaż trochę dokończyć ten domek. No i oczywiście nadal nie mogę spać. Yy, tak jak w poprzednim, yy, w poprzednim epizodzie skończyłem, tak tutaj jesteśmy na etapie... O, Man from the Fog! Dzień dobry, witam cię serdecznie. No to się zaczyna, nie? Znowu wszystko na raz mi tutaj wyskakuje. Zobaczymy. Uuu. Gość się chyba z deczka zdenerwował. Dobra, pochowajmy sobie, co nam niepotrzebne. Weźmy sobie przy okazji, skoro i tak już jesteśmy tu. Nie możemy się stąd ruszyć. Zróbmy sobie ten nieszczęsny kilofik. On się na pewno nam przyda. On się... Au!
Ciągle mnie coś tutaj uderza, bije mnie, biją mnie, biją. Biją bohatera. <laughs> Eee, sprawdźmy tylko, czy... Mm-hmm, nie da się, okej. Okay. To sobie zostawimy, to sobie zostawimy, to sobie zostawimy, to też, to też, to sobie zaraz zjemy, książki sobie zostawimy, są nam zbędne. Zrobimy sobie jeszcze dwie świeczuszki. Dwie świeczuszki i... Czuję, że, że zaczyna się robić dokładnie to, co w pierwszym sezonie, czyli większość epizodów działa się w domku, bo bałem się z niego wyjść. No i właśnie mamy ten sam motyw, w którym otoczony jestem przez jakieś białe twarze, koźlaki, które zresztą w dzień też się objawiają. Mm. Zjemy sobie mięsko zombie, a to dlatego, że potrzebuję zregenerować życie, bo nie wiem, co za chwilę się może wydarzyć, nie? Nie wiem, co się może za chwilę wydarzyć. Mm, tak. Muszę się przeciągnąć, wybaczcie. Niedawno wstałem tak naprawdę, wziąłem się od razu za nagrywanie, bo kurczę, chcę nagrać troszkę na, yy, na górkę, żeby Kirej miał co robić. <laughs> No i oczywiście, no i oczywiście, żeby nie było znowu sytuacji, w której yy, będziemy musieli liczyć na kreatywność Kireja. Mówiłem wam już o tym, że uwielbiam Kireja za to, że on jest człowiek niezastąpiony, nie? Także pamiętajcie, że, że Kirej też od czasu do czasu chętnie, chętnie wykona dla was jakąś robótkę, a gwarantuję wam, że to jest człowiek orkiestra. Zresztą wszystkie najpotrzebniejsze linki macie w opisie, żeby się z nim skontaktować. Możecie zajrzeć do niego na kanał, robi bardzo fajne gameplaye, w szczególności ostatnio, ostatnio do kawy i śniadania, a nieraz droga w pracy umilona była mhm. gameplayem Kireja z twierdzy. Bodajże Krzyżowiec, o ile dobrze pamiętam, ale mogę się mylić, bo skupiam się teraz na innych rzeczach. Koźlak, koźlak, koźlak! A ty koziorożcu niedobry! Okej, no musimy zająć się farmieniem jakiegoś jedzenia. To jest w ogóle obligatoryjne w tej chwili. Bardzo mi przeszkadza. Ba <laughs> oh, Herobrine, hello, my friend. Friend, mój friend. Wspaniały Herobrine mucha. Mucha to może niekoniecznie.
O, jest, jest jedzonko zombie. To jedzonko zombie musimy sobie przyswoić, czy chcemy, czy nie. Zregenerować odrobinę życia, chociaż troszeczkę. Słuchajcie, wiem, koźlak i tak dalej, ale musimy się, musimy się wybrać po jakieś żarcie. Nie wiem, co to było. Nie obchodzi mnie to. Także dzisiaj odrobina przygody. Aha, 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 aha. Jeszcze. Nie, tak? O, idealnie. Ym, zrobimy sobie waypoint, to będzie dom. To będzie dom, słuchajcie. I przejdziemy się szukać. No nie, no kurde, dlaczego? Nie mogę się nigdzie ruszyć. Och. Zabił, <laughs> zabił mnie krzyż. Halo? Halo? Okej. Musiałem włączyć przez przypadek ten mikrofon i prawdopodobnie jakieś moby mnie zaczęły słyszeć. No coś mnie zabiło, nie? Ale słuchajcie, nawet mam z tym problem, że tutaj nie ma ani zwierząt. Są jakieś ryby, nie? Gdzie musieli prawdopodobnie mm, zapolować na ryby. Czy mnie to cieszy, czy mnie to nie cieszy? No i będziemy musieli pozbierać sobie kamienia i nie tylko kamienia, bo o właśnie, piasek też na okna e, do kolejnego pięterka mieszkalnego. Zobaczymy, co nas po drodze zaskoczy. No, jak widzicie, ten sezon może być bardzo, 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 bardzo intensywny. Mało tego, jeszcze nie doznaliśmy, e, że tak powiem, dania głównego, bo szukając paczki pod nagrania specjalnie e, Defoga, jakiegoś takiego czegoś fresh, czegoś, czegoś świeżego, czegoś, co e, troszkę nam e, spowoduje, że, że ta rozgrywka będzie intensywniejsza, e, to wybrałem paczkę, w której mają występować intensywne jumpscary, mm, dużo, dużo nowości, świeżości. Ciekawe. Dużo nowości, świeżości, dlatego, dlatego myślę, że jeszcze dużo, dużo ciekawych, yy, ciekawych sytuacji przed nami.
E, dobra, uderzymy sobie w ten kamień, no tak czy inaczej gorzej już nie będzie. Nie? Znaczy będzie gorzej, ale, ale ku uciesze waszej. <laughs> więc, więc ja jestem za. Ten krzak, jeden, jedyny krzak, nie? Och, a wygląda jak jakiś mob. Także, także, no tak, no tak. Eee, weźmy sobie świeczuszkę tutaj, bo nie chciałbym się nadziać na coś niepożądanego. No i tak, te pierwsze epizody będą tak wyglądać, dopiero potem będziemy robić sobie różne przygody, ja będę dodawał do mm, nadprogramowe mody, wiadomo, będziemy jeszcze bardziej intensyfikować, yy, intensyfikować rozgrywkę. Yy, pamiętam, yy, pamiętam pi razy oko, że yy, tytuły, tytuły, nazwy modów, które yy, polecaliście, żeby właśnie ta rozgrywka była bardziej e, zaogniona. Więc będziemy testować, będziemy sprawdzać. Mam cichą nadzieję, że nic się nie będzie nam wykrzaczać niepotrzebnie. Nie wiem, czy robienie takiej jaskini w pobliżu domu będzie y, było dobrym pomysłem, natomiast no, no kamień, kamień, słuchajcie, kamień. Po pierwsze narzędzia, po drugie no chcę mieć w miarę ten domek ogarnięty, zanim zaczniemy jakiekolwiek przygody, żeby ten domek był dla nas taką ostoją, e, ostoją i takim fajnym, e, fajnym schronieniem, a nie, że ja nie będę mógł czuć się <laughs> bezpiecznie ani w domku, ani poza domkiem, więc... No i jedzenie, nie? Na pewno jedzenie będziemy musieli, będziemy musieli mocno ogarniać. Taką mam nadzieję, że to się uda, że to się powiedzie. Mam też nadzieję, bo widzę tu na minimapie dość sporo, sporo jaskiń, więc będziemy sobie podróżować w jaskinie. Mam nadzieję, że, że żadne paskudne Simony, duellery, kurka, rurka, dwururka nie będą nam aż tak intensywnie przeszkadzać. Chociaż pamiętam, że, że w drugim sezonie to jakoś tak wam mało co przeszkadzały te dwellery, natomiast ja nie mogłem wybrać się do kopalni, żeby nie zginąć w przeciągu piętnastu, piętnastu sekund. Także no zobaczymy, nie? Zobaczymy. No oczywiście mrok, mrok dopadł mnie w chwili obecnej. Dobrze, że mamy chociaż te mm, No, mówcie mi. Znaczniki, nie? Na, na mapie, więc przynajmniej wiem, w którą stronę się kierować. No i w tym sezonie na pewno nie zrobimy tego, co zrobiliśmy w poprzednim sezonie, czyli na pewno nie rozbiję tych przeklętych liter Herobrine'a. No i możecie zapytać Bafomet, ja się... Wybaczcie te przerwy, ale cały czas mam wrażenie, że coś mnie tu obserwuje i w ogóle ta wyspa mnie intryguje. Bardzo bym chciał się tam dostać. Bafomet ja się, ale dlaczego? Dlaczego? Przecież to mogą być przydatne, przy, przydatny lód z tego może być. No otóż słuchajcie, dlatego, że zrobimy sobie kamienną podłogę, co? <laughs> Otóż dlatego, słuchajcie, że Mm. Ajajaj, wypadłem, wypadłem z tematu. <laughs> Yy, dlatego, że, że w zasadzie to nic in, intensywnego się nie działo. Tam pojawiła się lawa, yy, pojawiają się te yy, silverfishe, które yy, w momencie, w którym nas chyba zadadzą nam damage, to się, yy, to się teleportujemy w jakieś losowe miejsce. Jeżeli będziemy potrzebować takiej odrobiny adrenaliny w związku z tym, że możemy pojawić się gdzieś, gdzie nie chcieliśmy, no to na pewno, na pewno zajmę się wydobywaniem, wydobywaniem tych liter, ale w chwili obecnej i w najbliższych odcinkach damy Herobrine'owi się solidnie zabawić. Niech on nam tutaj pokaże, czy umie przeliterować swoje imię do końca, bo ostatnio to było tak różnie z tym, nie? <laughs> Jedna literka tam, druga literka tam, wiecie, tak randomowo. Eee, mhm. Także, także tak. Zaraz sobie tutaj tą górną kondygnację. No ale te moby poboczne to jest masakra, nie? W ogóle ten gość z białą twarzą, yy, o ile się nie mylę, mogę się mylić oczywiście. Jeżeli się mylę, to wybaczcie mi bardzo mocno, przepraszam. Ale to jest chyba knocker, tak? Czyli pukacz. Gość, gość robi puk, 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 puk do drzwi, a potem dewastuje nam, yy, dewastuje nam chałupę i tak dalej, i tak dalej. Nie wiem, czy tu nie jest za ciemno, nie? Być może jest. Nie mam pojęcia. A może to być po prostu wina... Mm, może to być po prostu wina, nie wiem, tekstur paka, tudzież shaderów, które nie, których ja nie odpalałem. Od razu mówię, ja tego nie odpalałem. To się nam tutaj, słuchajcie, odpaliło natywnie. Aha, to jest cień tej...
Dwa. Dobra, zrobimy sobie na dwa, bo o ile się nie mylę, to wspominaliście coś, że... Nie wierzę. Znowu coś. Znowu coś. Super. Mm. <laughs> Wspominaliście, że jeżeli zrobię zbyt wysoko sobie yy, sufit, mhm. to będę miał problem z dwellerami i mobami respiącymi się w domku, a tego chcielibyśmy oczywiście uniknąć. Tego chcielibyśmy oczywiście uniknąć, a co za tym idzie? O, ale się wystraszyłem. Mówiliście o tym, żeby nie robić zbyt wysokiego sufitu, więc ten sufit w ramach unikania problemu zrobimy sobie nisko. Zresztą to nie ma znaczenia, bo teraz, yy, teraz pewnie będziemy tą chwilę sobie tutaj jeszcze ten domek, mm, dum, domek, dumek, domek będziemy budować, natomiast później e, wskoczymy sobie od razu w jakieś ym, podróże małe i duże, więc ten dźwięk mnie rozproszył, nie? Mm, więc nie będzie miało większego znaczenia, jaki mamy sufit. Będziemy tutaj wracać tylko po to, żeby się doekwipować, yy, naprawić ekwipunek, nie wiem, coś zenchantować, bo pewnie będę chciał jak najszybciej, będę chciał jak najszybciej yy, uderzyć w enchant. Na pewno będę chciał jak najszybciej nadrobić to, co mieliśmy w poprzednim sezonie. Przygotować się do walki z Herobrine'em. <laughs> Okej. Wspaniałe dźwięki, naprawdę. Wspaniałe dźwięki. O, Herobrine, dzień dobry. Mam nadzieję, że teraz będziemy mogli się normalnie położyć. Chyba tak. Mamy dzień, okej. Okay. Znowu ten gość. Ja pierniczę, no nie mogę wyjść z tego domku, żeby mnie coś tutaj nie próbowało zaatakować. Ech, dobra, musimy iść po więcej piachu, tak czy inaczej. Czy chcemy, czy nie chcemy. Piach, jedzenie, piach, jedzenie, piach, jedzenie. No, gdzie jesteś, przyjacielu? Słyszę koźlaka, oczywiście.
Nie wiem gdzie, ale go słyszę. Łoś Leoś. Nice. Weźmy sobie troszkę. Ból, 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 ból. Tego nie znam. <laughs> Weźmy sobie trochę tego piochu. Nawet dwadzieścia jeden. Powinno nam wystarczyć, żeby dokończyć swobodnie sobie. Ten lód może być dobry do ucieczki, nie? No, moby wpadać. Mhm. Po co ja wlazłem do góry? Nie wiem. Nie wiem. Dobra, strzelimy sobie. Tyle dzisiaj sobie strzelimy taki odcineczek, taki, taki, taki. Strasznie mnie korci, żeby te drzewa troszkę tutaj pokasować, bo one tutaj będą na pewno duże, yy, dużą, dużym atrybutem dla mobów. Też sobie strzelę. Ach. Dużym atrybutem, żeby się moby nam nie znikały. Słyszę, że coś jest koło mnie, nie? To już są takie paranoje, słuchajcie, tu wjeżdżają, znowu wjeżdżają paranoje na takim poziomie, że ciężko mi się skupić na tym, co mówię i, i co i jak. Ale no tak, pokasujemy troszeczkę tego drewna tutaj. Zawsze w pobliżu... O, dzień dobry. Te jagódki zawsze na propsie, nie? Trochę, trochę ratują tyłek. Trochę nam tutaj ratują tyłek te jagódki. Mhm. No więc, yy, no więc właśnie. Auć. Nie chciałbym wszystkich kasować i spróbuję zrobić tak, żeby, żeby zebrać ich troszkę, troszeczkę. Yy, żeby troszkę pokasować tutaj te drzewa, co by nam się moby tak sprawnie nie chowały przed słoneczkiem blisko domu. No i może przy okazji te wszystkie koźlaki, nie koźlaki też nie będą tak intensywnie się tutaj gdzieś obok respić. Hmm. O, Herobrine, cześć. Dawnośmy się nie widzieli, przyjacielu. Dawnośmy się nie widzieli. Dobrze, że jesteś, dawno cię nie widziałem. Fajnie, fajnie, że u ciebie wszystko w porządku, że wszystko gra.
<laughs> I to wcale nie tak, że na poprzedniej wersji gry chciałem cię zmasakrować i, i ten, także, także nie bierz tego do siebie, to były takie żarciki, wiesz, stream musi być intensywny, trzeba coś wymyślać, trochę nazmyślać, wiadomo, nie? Wiesz jak jest, wiesz jak jest Herobrine, co ja ci będę opowiadał, nie? Aj, aj, aj. <laughs> No przynajmniej mister Whiteface, jak on tam, Knocker, nie stoi za plecami. Chociaż wolałbym nie powiedzieć tego w złym momencie, nie? Mam wrażenie, że w pewnym momencie sam na siebie sprowadzę zagładę. No, tak dość zimo-, zimowy klimat, nie? Ten. Dobrze, dokończmy może, dokończmy może troszkę tego domku tutaj. Dokończmy może troszkę tego domku tutaj sobie. O, ciach, powinno wystarczyć. Powinno wystarczyć i powinno wystarczyć. No tego pewnie nam nie wystarczy. No ale nie szkodzi. Dobra, trudno. Będziemy, będziemy... Aha, ja mam praktycznie tu wszystko skończone, tak? Yy, robię oszklone dookoła, żeby mieć mniej więcej baczenie na to, co się dzieje, jakbym chciał wyjść. Yy, wiecie, że ja mam różne, różne... Mm, różnie to jest u mnie... Poważnie. Yy, różnie to jest u mnie z nagrywaniem, więc chcę mieć taki yy, oszklony domek, że jeżeli yy, zrobię sobie dłuższą przerwę od nagrywania, będę miał nagrane na górkę, to słuchajcie, jak wyjrzę sobie przez okno, to przynajmniej będę wiedział, co na mnie czeka. Czy się będę mógł normalnie poruszać? Tak, dobra. Więc zrobimy sobie w ten sposób. Pierwsze takie nasze tutaj podrygi, te dodatkowe dźwięki. Słuchajcie, nie dość, że w Minecraft Bedrock jest dużo dźwięków, których nie znam i one spowodowały w pewnym momencie, że ja się naprawdę zacząłem <laughs> zastanawiać, czy coś jest nie tak, czy jakiś mod się czasami nie kompiluje na każdą możliwą y, wersję gry, nie? Bo normalnie zaczęło mi siepać takimi dźwiękami, że no miałem wrażenie, że zaraz mi wyskoczy dweller, nie? Jakiś. Ale przynajmniej wiemy, że jest. Przynajmniej wiemy, że jest, że y, on się mógł też y, subtelnie zdenerwować za to, co powiedziałem na temat literowania, nie? Myślę, że mógł się poczuć dotknięty, a tym bardziej, że mam tego moda, który odpala mi mikrofon. I teraz pytanie, czy ten mikrofon jest słyszalny przez graczy, to znaczy, że mogę sobie tutaj nawijać do kolegi, gdybym z jakimś grał, czy, czy ten mod do gadania jest słyszalny też przez moby. Bo jeżeli jest słyszalny też przez moby i ja zapomnę go wyłączyć, no to myślę, że będę miał nie raz, nie dwa i nie dziesięć niezłą kichę wykręconą przez dwellery i inne stworzenia, które tutaj nas będą odwiedzać, nawiedzać. Ale to się okaże w praniu. Potem, potem sobie może jeszcze odpalimy coś takiego i zweryfikujemy, nie? Na razie nie chcę kusić losu, nie chcę, nie chcę sobie na złość robić od samego początku. Nie chcę sobie też przykrości robić od samego początku, prawda? Yy, wystarczająco dużo dzieje się dookoła domku, żebym... Yy, o Jezu, i ta cisza. To jest, to jest, słuchajcie, jeden z gorszych momentów, kiedy ja coś mówię, mówię, mówię i nagle nastaje taka cisza, nie? Nie ma tego ambientu, nie ma nic, po prostu cisza, nie? O, ja się wtedy nie czuję komfortowo. Możecie mi wierzyć lub nie, ale ja się mega nie czuję komfortowo wtedy. Mam wrażenie, że to jest tak jak w horrorkach, które nagrywałem w ostatnim czasie, nie? Kiedy robi się zbyt cicho. Znaczy, niekoniecznie może w tych konkretnych, które nagrywałem, ale zazwyczaj tak jest, że jeżeli robi się cicho, to prawdopodobnie zaraz nas coś dojedzie. Dobra, a propos dojazdu, bo chyba robi się już <laughs> wieczór. Co za gość! Ja pierdzielę, no nawet pod lodem. O nie. Nie. Co za gość. Przerażające. Na swój sposób jest przerażający, słuchajcie. No, nie wiem, co on jeszcze potrafi. Czy to jest po prostu taki tam yy, Geppetto, że on sobie tam jest i nas straszy, zadaje damage, no coś jak, coś jak początkowe formy anomalii, bo anomalia też na początku tak się jakoś mocno nie wychyliła, po prostu jest, straszy, ale jak już na niego spojrzymy, jak już zwrócimy uwagę na to, że on jest, no to zaczyna się wtedy cyrk, cyrk niesamowity. Zbudujmy po prostu ten daszek, nie? Ja, już, ja chcę mieć już zadaszenie, chcę mieć, chcę mieć zadaszenie, chcę mieć pewność, że żaden pająk, bo tu nie chodzi o dwellery, nie chodzi o, o tam różne y, zwykłe moby, y, znaczy, przepraszam, horror mo- moby, tylko przede wszystkim chodzi o to, że O, ale księżyc. Albo bańka. SpongeBob puścił za dużą bańkę. Bardziej chodzi mi o te naturalne moby, e, klasyczne. Jakiś pająk, który wlezie mi od góry, będzie, będę kompletnie nieprzygotowany. Oczywiście znając mnie, odpali się panika gaming i... Och, wiecie jak to jest. Co ja wam będę tutaj dużo gadał, nie? Wiecie doskonale jak to ze mną jest. To tak samo jak na tych shortach. Jeden jegomość napisał, po co ci ta woda na pasku, na pasku przedmiotów. Na shorcie, w którym gdzieś tam sobie eksplorowaliśmy jaskinię i wpadłem. No otóż, otóż właśnie o to chodzi, że po pierwsze to wpadłem niespecjalnie, to znaczy inaczej, niespecjalnie wskoczyłem, więc nie myślałem o użyciu wody, a po drugie to w momencie, kiedy ja spanikuję w jakiś tam sposób, to gdzieś mi tam te klawisze ym, sensowne, logiczne myślenie ucieka. No i niestety wygląda to wtedy tak, że, że ja się montuję gdzieś w tak głupi sposób. O Jezu, znowu ta cisza. Dobra, słuchajcie, no trzydzieści minut minęło. Mm, dajmy Kirejowi żyć, także jeżeli wam się podobało, zostawcie łapeczkę w górę. Zostawcie jakiś fajny komentarz, a jeżeli chcecie być na bieżąco, pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji, dzwoneczka. No i raz na jakiś czas, tak jak teraz, przypomnę wam o tym, że możecie wspierać też kanał i, i tyle, bo jakoś specjalnie nie będziemy was tutaj pchać w tą stronę. Trzymajcie się, do usłyszenia i do zobaczenia w następnym <laughs> odcinkach. W następnych odcinkach. Na razie i cześć.